Był Dealz, było Pepco, więc dzisiaj pora na świąteczne odwiedziny Sinsay. Już na wejściu widzimy, że będzie ciekawie. Na przywitanie takie urocze kubki, pani Mikołajka i pan Mikołaj. Oraz taki stroik, który wrzuciliśmy od razu do naszego koszyka. W Sinsay mamy również szeroki wybór kubków w różnych wzorach. Są zarówno klasyczne wzory, ale też bardziej kolorowe i o różnych kształtach. Mi spodobał się na przykład ten, ale nie wiem, jakby było z jego funkcjonalnością. Ja zdecydowanie jestem team klasyki, więc taki też wpadł mi w oko. Jeśli chodzi o rzeczy na świąteczny stół, to wybór jest tak duży, że nie wiedziałam, od czego zacząć. Mamy mnóstwo pater na ciasta, a ta choinka jest naprawdę urocza. Spójrzcie tylko na to, no przecież to raj, brałabym wszystko. Mamy na przykład takiego pana piernik, idealny na jakieś smakołyki, lub taką laskę lukrową. W Sinsay znajdziecie także wiele pojemników na przechowywanie, zarówno szklanych, jak i kolorowych. Jeśli chodzi o poduszki i koce, to nie było ich aż tyle. My jednak coś wybraliśmy. Postawiliśmy na białe z laskami lukrowymi, ale była też wersja czerwona. W rękę wpadła mi również taka choinka. Nie wiem jednak, jak z jej jakością. A ten kocyk wygląda cudownie. Jeżeli chodzi o skrzaty i tego typu ozdoby, mamy ich równie mnóstwo w przeróżnych rozmiarach. Mnie na przykład urzekły te pierniczki, są przeurocze. Było tego wszystkiego naprawdę mnóstwo. Znajdziecie też wiele figurek, na przykład Mikołaje czy renifery. A tu taki piernikowy domek. Mamy też na promocji kilka kalendarzy adwentowych. No i zaczęły się zapachy. Było ich tak dużo, że każdy z pewnością znalazłby idealny dla siebie. W Sinsay pojawiły się także zestawy, w których mamy zapach i świeczkę. A propos świeczek, spójrzcie na to. Cały regał pachnący świątecznym klimatem, aż nie wiedziałam, od której zacząć. My postawiliśmy na taką. Pachnie pierniczkami, więc idealnie na święta. Jeśli lubicie zapach czekolady, to ta będzie strzałem w dziesiątkę. Znajdziecie również wiele mini choineczek, które mogą pięknie wypełnić przestrzeń. W oko wpadła mi taka mikołajowa mydelniczka. Zauważyłam również kilka par kapci. Mogą posłużyć jako prezent dla bliskiej osoby lub dla samego siebie. Te zdecydowanie spodobały mi się najbardziej. Podsumowując Sinsay, udało nam się upolować kilka rzeczy, więc jesteśmy zadowoleni.